Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Ci, co mnie już oglądają od dłuższego czasu, wiedzą, że moja miłość do kredek i do mojej pasji jest ogromna. Ale jeżeli te kredki z Pelikana za 20 zł mi się dzisiaj nie sprawdzą, to nie wierzę w tą miłość. O, a moja pognieciona dzisiaj bluza chyba nie wierzy w żelazko. Kredki zapakowane są w tekturowe pudełko z okienkiem, przez które możemy sobie zerknąć, jak one się prezentują. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, posiadają napisy w języku niemieckim, ponieważ zakupiłem je w sklepie Teddy. I to nie jest film sponsorowany. Kredki zakupiłem za własne pieniądze. Kosztowały mnie 20 zł. Kredki są okrągłego kształtu i są z serii Bicolor, czyli 12 sztuk podzielonych na pół, co daje nam 24 barwy. Na kredce nie ma żadnego numeru koloru ani nazwy. Są to kredki wyprodukowane z myślą o dzieciach, więc nie będę się już o to czepiał. Ale nie byłbym sobą, gdybym się nie czepił o złotą i srebrną kredkę, której nie mogło zabraknąć w tym zestawie. Przywalam się, bo osobiście nie lubię tych kolorów i chyba już powinienem przywyknąć do tego, że producenci ładują te barwy dla dzieci. Powinienem, ale nadal jakoś mnie to rozścierwia, powiem wam. Kolory są dziecięce i troszkę momentami jaskrawe, ale podobają mi się. Plus za to, że są kolory cieliste. Jeden ciemniejszy, a drugi jaśniejszy. Fajnie, że są, serio, ale uważam, że wystarczyłby tutaj jeden. Zamiast ciemniejszego dorzuciłbym biel, której w tym zestawie nie ma. Jest natomiast czerń, która jest mocna i wyrazista, za co plus. Przygotowałem dla Was dwa próbniki, byście mogli zobaczyć, że kredki dobrze radzą sobie również i na czarnym papierze. Ostrzą się dobrze w metalowej temperówce, jak i tej z frezem, aczkolwiek trzeba robić to delikatnie, bo mogą się połamać. Do testu sięgnąłem po papier z wyższej półki cenowej, by sprawdzić, czy kredki sobie poradzą. Warto zainwestować w lepszy papier do rysunku, bo wtedy on powie i pokaże nam wszystko. Jeśli kredki będą beznadziejne, to nawet na tak dobrym papierze nie dadzą sobie rady. Rewkę do dzisiejszej ilustracji znalazłem na Pinterestie. Przygotowałem szkic wcześniej, by zacząć omawianie kredek od razu, więc bez zbędnego przedłużania lecę z tym tematem. Ciastka zacząłem kolorować partiami. Cielistym kolorem stworzyłem najpierw bazę, następnie stopniowo dokładałem kolejne kolory. Tymi kredkami nałożymy około 5-6 warstw przy lekkim docisku. Przy średnim czy mocniejszym kredki ograniczą nas do pracowania na 3, ponieważ więcej po prostu nie udźwigną. Im więcej nałożycie kredki, tym toporniej i nieco ciężej będzie się nimi pracowało. Pojawią się też niechciane plamki kolorów, które przy dokładaniu kolejnych warstw będą ciężkie do zniwelowania i będą wręcz potęgowały.
Natomiast jeśli nałożycie jedną warstwę danego koloru, to pokryje ona papier nawet spoko i równo. Mimo to uważam, że praca nimi do fatalnych nie należy. Pracowało mi się naprawdę przyjemnie, nie bolała mnie ręka, a jak wiecie, no ja zwracam na to uwagę, bo skoro te kredki produkowane są dla dzieci, no to dobrze by było, aby te dzieci się przy kolorowaniu nie męczyły i przede wszystkim nie zniechęcały do rysunku. Nie będę ukrywał, że troszkę trzeba było się natrudzić, by je ze sobą połączyć. Ale w swojej karierze pracowałem gorszymi kredkami. Ci, co mnie już oglądają od początku, to wiedzą, o czym mówię. Kolory są tu mocne i, jak ja to nazywam, są takie żywe. Konsystencja tych kredek jest średnio miękka. Oznacza to, że kredki posiadają twardszy i taki bardziej zbity rdzeń, ale podczas pracy ma się wrażenie, że to jest kredka miękka, co sprawia, że gładko suną po kartce. Możemy je naostrzyć na tak zwany ostry szpic, ale należy przy tym uważać, bo mogą się złamać. Warto tutaj wspomnieć, że mogą, ale nie muszą, bo mi osobiście kredka pękła dwa razy. Raz przy użyciu zwykłej, metalowej temperówki, takiej naprawdę najzwyklejszej za chyba 2 zł, a raz tej elektrycznej z frezem. Mówiąc pękła, mam na myśli ukruszony rdzeń, nie drewnianą oprawę kredki. A właśnie, skoro już przy tym jestem, to drewno, z którego są stworzone, nie jest naprawdę najgorsze. Jest to prawdopodobnie lipa. Mówię prawdopodobnie, bo zerknąłem na oko. Nigdzie nie mogłem znaleźć informacji na ten temat. Lipa jest miękka i nie zapycha temperówek. Nie powstają ani wióry, ani jakieś dziwne trociny, jak w przypadku na przykład świerka czy jakiejś dziwnej pulpy, które są zazwyczaj używane w większości takich tanich kredek. Jestem zaskoczony tutaj pozytywnie, że producent zadbał też tu właśnie o to, więc lipa jest spoko. Lipa is good for you, pamiętajcie. Jeśli chodzi o osyp, to pojawia się on, ale on też nie jest taki bardzo ogromny. Da się go ogarnąć pędzlem z miękkiego włosia, łatwo jest go omieść. Nie przykleja się do kartki, dłoni czy też blatu. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że na gładszym papierze byłby on jeszcze mniejszy, ale ja dziś posiadam papier z fakturą i powiem Wam szczerze, że taki też Wam polecam pod te kredki, ponieważ tworząc próbnik na gładszej kartce, te kredki no nie radzą sobie za dobrze. Ubolewam nad tym, że producent nie dodał tutaj bieli, ale rozumiem też, że to zestaw dla dzieciaków, a one chyba bieli by nie używały. Nie jestem tego pewien, no bo dzieci nie posiadam, więc jeśli mnie teraz oglądają jakieś mamy, to niech napiszą mi w komentarzu, czy ich pociechy używają takiego koloru.
Poza konkurencją użyłem tutaj jednej kredki Luminance. Potrzebowałem rozjaśnić sobie pewne partie na rysunku i się zaskoczyłem, że pelikany działają z Luminance'em bardzo dobrze. Rozcierają się ładnie i uzyskałem nawet jednolitą plamę koloru. Do delikatnych odbić światła na konfiturze, którą możecie dojrzeć między pasmami ciasta, użyłem białej poski. Kredki jej nie farbowały, więc też dobrze. Czasami tak się zdarza, że niektóre tanie kredki barwią świeżo nałożoną poskę, a tutaj jest super. Super jest też czarna kredka, która jest naprawdę czarna, nie grafitowa, nie ciemnoszara, a naprawdę mocno nasycona i bardzo intensywna. Natomiast mojego zdania co do tych beznadziejnych, srebrnych i złotych kredek, które nie dość, że są zapychaczami w zestawach, to jeszcze nie są ani metaliczne, ani żadne. Mogliście zobaczyć to na tym czarnym próbniku, który pokazywałem na początku omawiania produktu. Tam na końcu jest srebrna i czarna. Nie zmieni mojego zdania na ten temat nikt. Nadal uważam, że te kolory są tak potrzebne, jak umarłemu kadzidło. Starsza osoba na pewno będzie wiedziała, jak ich użyć i kupi sobie, podejrzewam, osobny zestaw metalików, więc no takie dopychanie do zestawów jest po prostu bez sensu. A dla dzieci wystarczą piękne kolory, którymi można tworzyć i wyrażać swój świat. To złoto przypominające sraczkę jest do wywalenia. Jeśli chodzi o dzisiejszy test, to ja mam świadomość i wiem, że dawno tego nie było na moim kanale, ale...
Chłop może w szoku jest.
I jeszcze raz dla utrwalenia,
Chłop może w szoku jest.
jestem pozytywnie zaskoczony. Oczywiście mam na uwadze, że to kredki dla dzieci i nie spodziewam się po nich światłoodporności czy też nie wiadomo jakiej jakości, ale jak za cenę 20 zł to jest naprawdę poprawnie. Nie są to wybitne kredki, ale myślę, że dzieciaki będą zadowolone. Ale i nie dzieciaki w sumie, bo i osoby lubiące kolorowanki też będą potrafiły z tych kredek coś wyciągnąć. No kurczę, no serio jestem zaskoczony, bo kupując te kredki, przyznam się wam szczerze, myślałem, że o Jezu, znowu będę się męczył do filmu z tym badziewiem. Na początku tego materiału powiedziałem wam, że jeżeli te kredki z Pelikana za 20 zł mi się dzisiaj nie sprawdzą, to nie wierzę w tą miłość. I mamy to. I nadal wierzę w tę miłość. Rozumiecie? Wierzę w miłość, więc jest nadzieja. I tak wiem, ktoś powie do mnie, ale Seba nadzieją matką głupich. A ja odpowiem, no i bardzo dobrze, mogę być i głupi, byle szczęśliwy i z dobrymi kredkami. No i tym pozytywnym akcentem kończę ten odcinek. Jeśli się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę dla zasięgu i udostępnijcie to wideo innym. Jeśli zostawicie suba, to ja też się nie pogniewam i będzie mi bardzo miło. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, bez odbioru i elo.